Witam Was wszystkich, ja się nazywam Nyx, a to jest moja kuchnia. Witajcie. Dziś wyruszamy na kolejną cmentarną wyprawę. W zapadającym szybko zmroku, pośród wzrastających cieni, pokażę Wam, w jaki sposób możemy składać ofiary zmarłym. Zarówno tym bliskim, jak i tym odległym, opuszczonym, nieznanym. Zapraszam Was więc do wkroczenia wraz ze mną na tę z dawna zapomnianą ścieżkę, łączącą świat żywych i królestwo cieni. Sztuka składania ofiar nie opiera się na dowolności, lecz posiada ściśle określone zasady. Czyniąc to, musimy wiedzieć, komu składamy ofiary, czego pragniemy oraz w jaki sposób to robić. Niebagatelne znaczenie ma także to, co składamy w ofierze. Pamiętanie o powyższych elementach sprawia, iż działanie tego rodzaju może stać się jedną z bardziej efektywnych metod nawiązywania kontaktu ze zmarłymi. Jeśli chcemy obdarzyć konkretnego zmarłego, ofiary składamy na jego grobie. W przypadku zaś, gdy odnosimy się do ogółu cieni obecnych na cmentarzu, składamy je w centralnej części nekropolii. Najlepiej pod jakimś dużym drzewem, stanowiącym jej oś, także przy studni, albo na dużym grobowcu, który stanowi duchowe centrum danej lokacji. Inferia, czyli ofiary dla zmarłych, mogą składać się z ciastek różnego rodzaju i kształtu, upieczonych jednakże bez dodatku soli. Korzystamy także z kadzideł naturalnych. Mogę polecić szczególnie mirrę i jaśmin, które można zapalić w wygodnej, patyczkowej formie, a także z innych wonności, wykonanych samodzielnie kadzideł w formie kulek, tak jak prezentowane tu kadzidło ukojenia cieni, którego przepis znajdziecie na moim kanale. Zamiast niego można zapalić również rozchodnik, który w naszej kulturze zastępuje tytoń. W ramach libacji dobrze jest wylewać alkohol.
Najlepszą ofiarą na naszej ziemi jest wódka. Ja korzystam z jej osobliwej wersji, przygotowanej specjalnie dla umarłych. Przepis na tą cienistą wódkę także możecie znaleźć na kanale. Dziś mam przy sobie również miód domowej roboty. Jest to zresztą trunek niezwykle odpowiedni na tę okoliczność. Prócz tego możemy wykorzystać też perfumy, które są szczególnie lubiane przez wszystkie żeńskie duchy. Wspaniałą ofiarą są także kwiaty, zwłaszcza wyhodowane samodzielnie. Jednak ja nie przyniosłem dziś żadnych. Przyniosłem za to drobne bursztyny na ofiarę, z uwagi na złotą jesień, która wzięła to miejsce w posiadanie. Dobrym wyborem także byłyby tutaj kości ziemi. Nie powinniśmy także zapominać o ogniu, który jest najważniejszą i najlepszą ofiarą dla zmarłych. Warto tutaj wykorzystywać czerwone znicze, gdyż kolor ten wzmacnia właściwości żywiołu. Ogień nie tylko karmi cienie, ale też oczyszcza dusze tych, którzy odeszli z wszelkich obsesji i przywiązań do naszego świata. Wskazuje także drogę tym, którzy się zagubili. Od tego ognia ofiarowanego umarłym odpalamy kadzidła. Ich dym karmi tych, którzy przeminęli. Gasi ich żal i tęsknotę. Ofiaruję także ciastka, by zmarli mogli ugasić głód przed nadchodzącą długą zimą. Zamiast nich można wykorzystać także różne rodzaje pieczywa wykonane bez dodatku soli. Jako wonności używam także bursztynu, który sypię na wieko znicza, oraz perfum wypełniających przestrzeń cmentarną swoim subtelnym aromatem. Wonie te niosą ukojenie i piękno, przenikając poprzez barierę życia i śmierci, łączą na chwilę nas i naszych ukochanych zmarłych.
Na koniec oferuję modlitwę za tych, którzy odeszli. Jest ona także niezwykle ważnym elementem, równie istotnym jak płomień. Jest dowodem pamięci i miłości, która przekracza otchłań zgonu. Jest znakiem wybaczenia, współczucia i nadziei. W tym momencie wszakże nie próbujcie narzucać zmarłym swoich wierzeń. Szanujcie ich wybory. Dlatego ja nie zwracam się do żadnego konkretnego bóstwa, ani nie korzystam z religijnych formuł. Zwracam się za to do samej śmierci, aby poprzez miłosierdzie objęła dusze, które odeszły, swoją opieką i poprowadziła je ku ukojeniu i spełnieniu. Modlę się za zmarłych o spokój i odpuszczenie. Nie próbuję jednak narzucać własnej wizji tego, w jaki sposób miałoby się to wydarzyć, ani gdzie chcieliby dotrzeć, pozostać z żywymi, czy odejść ku miejscom, których poszukują. Ludzie, także i po śmierci, mają prawo wybierać swą ścieżkę i ten wybór należy uszanować. Słońce opada powoli za widnokrąg. Pomiędzy groby wkracza cisza nocy. Ta szczególna chwila zmierzchu jest momentem, gdy zasłona między światami staje się cieńsza. Warto więc korzystać z niej, składając ofiary w godzinie zgonu słońca. Następnie dobrze jest w ciszy zatopić się w medytacji, co ja pragnę teraz uczynić. Żegnam się więc z wami, mając nadzieję, iż nasza dzisiejsza wyprawa zainspiruje was do oddania zmarłym należnej czci. Ja zaś na dziś dziękuję. Na koniec poproszę was jeszcze o to, byście pamiętali o wsparciu dla mojej kuchni. Dajcie łapkę w górę, a jeśli tego jeszcze nie uczyniliście, zechciejcie zasubskrybować ten kanał. Wszystko to wzmacnia ideę magicznego odrodzenia na ziemiach polskich, co sprawia, iż możemy kroczyć z większą świadomością pośród duchów. Do następnego zaklęcia.